Siemano, jeszcze zanim obejrzycie ten filmik, to zapomnieliśmy wspomnieć, że kanał ma na celu pokazanie luźnej konwersacji pomiędzy znajomymi, jak na zwykłym spotkaniu z ziomeczkiem, dlatego często możemy mieszać tematy i przechodzić do następnego bez żadnej puenty. W sumie to tyle i co? I powodzenia w oglądaniu. Trzymajcie się.
Tędy, kurwa.
O, sorry.
Oh.
Nagrywa się, nagrywa się, elegancko. Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony Ziomeczki, czyli nowy kanał na YouTubie.
Tak, nowy content wla wlatuje właśnie dzisiaj.
Kolejny. Dokładnie, kolejny kanał, który będzie zaśmiecał film, wam w kanał.
<laughs> Dobra, ja, ja, doko ja dokończę, już się zapowietrzył chłopak.
No.
Nowy content, który będzie raz na tydzień, może kiedyś częściej. Yy, będziemy sobie gadać o różnych ciekawych rzeczach ze świata YouTube'a, internetu, bla bla bla. No.
Ogólnie taki przegląd, powiedzmy, minionego tygodnia.
O, to jest tak, minionego tygodnia.
Jakieś, jakieś tematy będziemy pod, y, wybierać y, i co? Dzisiaj na pewno wlatuje Hot szesnaście Challenge, y, trochę kwarantanna, bo wiadomo jest dalej kwarantanna.
Trochę kwarantanna. Ja sobie już wygodnie usiądę. No.
I co? I jeszcze na pewno jakieś śmieszne TikToki sobie wybierzemy, bo, bo to jest, bo to jest w modzie, a w ogóle ja jestem Seba Smoku, to jest Oskar, jak to mówi Freeze.
Tak, bo to też jest teraz, no.
Gdzieś tutaj macie teraz nasze Instagramy, tak sam ląd. Będę jeszcze zdjęcie musimy sobie zrobić na baner.
Dobra, dawaj. A, taki staniemy bokami i będzie...
Tak. Czuję, że gówno z tego wyjdzie, ale, <laughs> ale przynajmniej będą znajomi mieli się z czego pośmiać.
<laughs> No. Ale, no, <laughs> pewnie tylko oni to zobaczą, tylko oni to zobaczą.
<laughs> Potem skończy się kwarantanna, będą pokazywać.
Tak. <laughs>
Zobaczcie, to ci. <laughs> No, albo w ogóle możliwe, że teraz gadamy, a ja nawet tego nie wrzucę.
No. No.
<laughs>
No, <laughs> to, to jest duża szansa, także to już będzie sukces, w sensie to, jak to w ogóle się pojawi na YouTubie.
Dokładnie. Jeszcze nie wyłączajcie filmu. Masz TikToka?
Nie mam TikToka, moja trzynastoletnia siostra ma TikToka, ale ostatnio nagrywałem troszeczkę yy, tak gościnnie z koleżanką i w sumie jeśli coś jest dobre, to jest po prostu dobre, nieważne gdzie by to było i tań, tańczyliście dużo, dużo powiedziane, jakiś tam ruch jeden chciała, żebyśmy zrobili, namówiła mnie, także, także wyszło, no ale mówię, większość to albo patologia, albo głupoty, debilizm, no ale wiadomo, jak, jak ze wszystkim, dobre są rzeczy i chujowe są rzeczy i tam też na pewno znajdzie się trochę dobrych rzeczy.
Ale tańczyliście czy jakiś sketch? O. No na pewno, a my sobie tutaj znaleźliśmy z trzy takie...
No. Ty znalazłeś, ja nie maczałem w tym palcu.
Tak, bo ja troszkę w sumie jak mi się nudzi, to przeglądam i mi poprawia to humor.
No.
I znalazłem dla ciebie trzy, według mnie.
Dla mnie? Uuu.
Może nie najgorsze, bo dla kogoś może być najgorszy, a dla kogoś najlepszy. Na przykład dla twórcy może być naj...
No.
<laughs> najlepszy.
<laughs> To na pewno, no. Dawaj, bo już aż się podniosę, bo brzmi ciekawie.
Kur. I co?
Czekaj, bo tu...
Pokażemy chyba widzom.
Pokażesz? Dobra, to ja się przesuwam.
Dobra. <laughs> Także pierwszy TikTok.
No. Pierwszy TikTok.
Yy, od tutaj Janos Balog osiem siedem.
Jakaś zapowiedź będzie strasznie? O, proszę.
Fajne chłopaki.
Ha, fajna chłopak.
Nie wiem, czy mo może kojarzysz ich.
Mnie nie interesujące.
Teraz ci pokażę, czy...
Mam nadzieję, że nie. <laughs>
Dobra. <laughs> Co sądzisz?
Bliźniaki?
Nie wiem, chyba na pewno razem chodzą na tą samą siłownię. <laughs>
<laughs>
I co myślisz? Przestraszyłbyś się takich chłopaków?
Znaczy bym się zaśmiał, jakbym ich zobaczył, ale nie no. <laughs> Ale tak szczerze, no to nie zrobili nic takiego, żebym na ulicy ich wytykać palcami. No sobie jeden sobie tańczył, a drugi pokazywał palcem.
Ale, ale ma minę, groź, minę groźną, co? Taką.
No próbuję mieć. Prób...
Brwi mu nie schodzą.
<laughs> Próbuję mieć minę groźną, tak.
Dobra, no i to był Janos Baloch, Baloch osiem siedem. Nie wiem skąd.
Dobra.
Chyba to nie Polaki w ogóle. Nie Polaki.
Nie Polaki.
<laughs> No, gorzej, gorzej jakby byli.
No nie, jakieś takie...
Pol- znaczy, no.
Jakieś takie Czarnogóra, coś takiego tego typu.
Czarnogóra, dokładnie.
To... Czeczeni może?
Albo Rumuni.
Chociaż nie, oni są tacy, wiesz, poważni, jakby sobie nie żartowali, nie? Co zna paru, to każdy łamie nogę, nie?
No, czuł jakby, czuł jakby mi kurwa dusił przez ten te- <laughs> przez ten telefon.
<laughs> No, z gardą trzeba, wiesz, oglądać.
Dobra. Yy, siłownia, tak?
Dawaj.
Był temat.
No.
Mam tutaj kolejnego.
Tak?
Yy, tacy się nazywają fuckboy.
Fuckboy.
Czyli wiesz, podchodzi taki...
No ja wiem, mam, mam, znam takich.
No, no, każdy ma fuckboya znajomych.
No.
Patrz.
Wow!
Gdzieś tą...
On już napiął?
No napiął, aż się cały człowieku...
Nie no, tutaj to...
On się cały napiął. <laughs>
<laughs> Nie, tutaj tym ba- tutaj już w ogóle za podwójną gardą trzeba chyba się schować, nie.
Tutaj, tutaj już nie, nie ma co szczędzić sobie słów. No porażka.
No.
<laughs> To jest porażka, no. Tak jak nie wiem.
Ale, ale patrzmy zawsze na jakiś plusik, żyłkę widać. Chociaż to na każdym chudym widać, nie? Jak, jak wielkie są grubej baby, nic, nic fajnego, nie?
No tak. Ale pomyśl, co on sobie myśli nagrywając. Czy on myśli, że ma dużego bicepsa, czy...
On nie myśli, on nie myśli, właśnie problem jest w tym, że jak ludzie nagrywają, to nie myślą, tylko po prostu robią, nie? O, to na pewno będzie śmieszne.
Nie, no taki człowiek myślę, że jest chory. To jest choroba TikTokera.
<laughs>
I to jest gorsze niż ten wirus.
Nie stwierdzono, ale na pewno.
No dobra, to był, czekaj, on się nazywał jak?
Dobra.
C J Delport trzysta.
trzysta.
Ale Polak na bank.
trzysta złotych może tym zarobił, no.
I znowu kolejny fuckboy. Dzisiaj samych fuckboyów znalazłem. Nie pytajcie czemu. Patrodemka. Bardzo ostatnio często mi się na stronie głównej pojawia.
Jakiś twój taki, co go ten obserwujesz.
Koleżka, koleżka.
Koleżka. No dawaj.
Dobra.
Wiesz co, on jest dobrym przykładem na to, że tak naprawdę wystarczy mieć taki dziwny ryj, bo on ma taki ryj trochę jakby taki lep, jakby rzeźbiony wiatrem trochę, co nie?
Dziwne. Tak, ale...
Taki, bu, taki bulba z Toy Story, że taki nos, wielkie uszy, że wszystko można by mu, do, wiesz, po, powymieniać, nie?
<laughs> Że... Wygląda?
Ogarniętych, ale wydaje mi się, że na pewno.
Weź nogę, bo ci twarzy nie widać.
Ale słuchaj, ja tu będę sobie siedzieć, jak mi jest wygodnie, tak? Ty, ty siedzisz na...
Ale potem, ale gadasz tak? I jak? I nie wiadomo, czy gada twoje kolano.
<laughs> Dobra, przestań.
No, nie masz, nie masz zajęć?
Jak? Do, dobra. No mam, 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 mam.
I co, u ciebie każdy, ale każdy, a.
Ale nie korzystam. <laughs> No nie, no coś tam oglądałem.
<laughs> A, no, na przykład u mnie jest tak, że wykładowca od grafiki komputerowej nie umie udostępnić ekranu. No i jemu płacą i jeszcze wykłada na tej uczelni. I ludzie muszą mu pisać.
No nie? I to, to dopiero obnaża tak naprawdę, co nie wiedzę. Tutaj ty Czarnogór powiedziałeś, a i oni tam się wykuli czegoś przez wiele lat, ale jak się trzeba coś nowego zrobić, to nagle dupa.
Tak. Ale to nawet nie jest nowe. To jest po prostu obsługa komputera, tak?
No tak.
Oni, powiedzmy, znają Photoshopy, inne jakieś, tu ci mówią, ty debilu, coś ty zrobił, a nie umie ekranu udostępnić.
No, no, a jak...
To jest naprawdę przykre i on zarabia, powiedzmy, gruby hajs.
No, no, no.
I jest jeszcze profesorem, doktorem i on potem myśli, że...
I tak, i, i rycerzem Jana Pawła.
I najlepsze mieliśmy akcję, że zamiast zadzwonić do, do grupy, to on wydzwonił do każdego oddzielnie, nie?
Ja to ty gadasz, hit.
No masakra, ale też dużo ludzi takie rajdy robi na lekcji, na przykład, że nie wiem, podstawówka ma lekcję, jakiś typ wchodzi sobie i wali wiadro.
Serio?
I typ nie wie, jak go wyrzucić.
<laughs>
<laughs> Także no to widziałem.
Tak? To ja to musisz mi to gdzieś wysłać, jak, coś, jak to, coś to gdzieś tam.
To widziałem i na polskim, i na zagranicznym YouTubie, także to w sumie bekowe jest.
No, nie no. To
School all the time and then throwing you online. So um, other than that, uh, your grades can definitely go up this quarter. Uh, if they go down, I wouldn't worry about it. Um,
Też wrzucamy link do zbiórki w opisie.
się pomaga.
Wrzucamy ile? Dychę klasyczną taką, ale razy jeden.
Ale razy dwa, że... <laughs> Czyli że po piątaku.
<laughs> Że jako my. Że jako ekipa po piątaku mało, ale mało skromnie, ale liczy się gest, a nie...
Ale gest, jest liczy się gest, tak. Także jakby tak każdy wpłacił po piątaku, no to już byśmy byli wszyscy, wiecie, z- wyzdrowieni.
Mógłbym wrzucić, mógłbym wrzucić tysiaka, ale jak ja potem do domu wrócę.
<laughs> No, do...
<laughs> Bez pieniędzy. To w tym tygodniu cię zaskoczył, bo jest już chyba drugi tydzień. Nagrywamy to w środę, nie w czwartek.
Tak, pamiętajcie, w środę, no.
Nie w czwartek. Dzisiaj na pewno Tede wypuszcza o szesnastej swój Hot sixteen Challenge.
No.
Pewnie już wypuścił.
Dwie godziny temu, dwie, sorry, dwie godziny temu chyba był ten. Pla, Paris Platyno.
Paris Platyna.
Taki zrobił. No, mi się podobało. Śmieszne. Gdzieś to może wrzucimy też, czy nie?
Ja... Tak, yy, wiesz co, nie wrzucimy.
Będziemy wrzucać, będziemy wrzucać. Nie wrzucimy.
Nie będziemy.
Dobra, to sobie zobaczcie.
Na pewno każdy już widział.
Każdy...
Do, ko, kto ci najbardziej przypadł do gustu?
Eee, no myślę, że Taco na Fide na pewno.
Taco na fide. No, ja też tutaj daję plus jeden.
Tak. Sam Taco też.
O i tak, byczku.
B D S, chociaż to widać było, że się przygotowanie, wiesz, zebrał ekipę i w ogóle.
A Szpaka widziałeś?
Szpaka, no nie widziałem, a właśnie każdy mi podsyłał, że zajebiste.
Ze, ze Szpakiem jest y, o tyle problem, że on tam tak jakby zasponsorował, może nie to, to jest złe słowo, ale zareklamował o swoją nową płytę Różowa Pantera i dużo, lu- i dużo ludzi się do tego przyczepiło, że wykorzystuje akcję charytatywną, żeby zareklamować swoją nową płytę.
Czy nie? No. Okej. Okej, czyli wszystko po coś. A my co teraz robimy?
Ale My w sumie to samo robimy, bo dajemy w tytule.
Nie, no w ogóle przypadek, taki jest temat, tak? Taki jest temat.
Bo dajemy w tytule Hot sixteen Challenge. Nie, nie dlatego, że to daje wyświetlenia.
Tylko dlatego, że my po prostu o tym będziemy mówić, tak, żeby każdy wiedział, kto wchodzi, co będzie tematem filmu, tak?
Już, już nawet to mówimy. Już nawet mówimy o tym.
Już nawet to mówimy, no.
No to co, Tako na Fidę też.
Tak, na pewno.
Tako. Yy, u ciebie B D O S, u mnie w sumie Szpaku.
B D O S. Znaczy, ale B D O S to to mówię, że to jakby nie, taki sobie to zaplanował. Bardziej mi się chyba o ostry na przykład co z dzieciakiem, tak bardziej to jak na spontanie wyglądało. To chyba lepiej.
Tak, tylko że z dzieciakiem to pierwsza edycja była.
No, a on tak, no widzisz, to ja już się wiem.
Ale chyba ktoś go już też nominował i wszyscy czekają.
No, tam chyba każdy, kto coś znaczy, to był nominowany, nie?
Guzior też fajnie.
No. White spoko zrobił, nie wiem, czy widziałeś.
Tak, white.
No.
Ale właśnie Blacha, wszyscy się śmiali z Blachy dwa jeden jeden pięć, a poleciał nawet spoko, także, także propsy.
Zapalmy papieroska. <laughs> No, też mi się tak wydaje. No.
Już to nie było Six, jest też taka druga wersja dla youtuberów yy, niezwiązanych z rapem.
O, tak?
To się nazywa chyba Brzydka Hot szesnaście, to Gonciarz yy, wymyślił.
No, no.
Także też fajnie, bo nie przyczepiają się do rapu jako raperzy, tylko też pomagają, także
No, no. Nie są tak, że sobie roszczą jakieś prawa do tego, żeby tutaj z nimi na równi freestylować, tylko swój oddzielny też jakiś tam content.
no.
No tak, no oby tylko pomagać jak najwięcej, żeby hajsu wleciało i no mówię.
Dokładnie. Możecie też wpłacić nawet złotóweczkę, jeżeli się tyle da.
A jak nie macie, to po prostu wspierajcie, oglądajcie, też pomaga, tak? Są wyświetlenia, nie każdemu się układa. My na przykład nie mamy pracy przez tą sytuację. O, akurat, kwarantanna, słucham.
No, co, kwarantanna, nie mam roboty, nagrywam YouTube'a. <laughs>
<laughs> No, tak się żyje, zobaczcie.
No, nagrywamy sobie na krześle zamiast statywu. Nie będziemy pokazywać, bo, bo wstyd po prostu.
No, bo tak wstyd trochę.
Kamera dziesięcioletnia.
No, ale to każdy tak zaczynał, każdy tak zaczynał.
Dźwięk, dźwięk też może być słaby, ale jest jakiś mikrofon. <laughs> Już lepszy, lepszy taki niż...
<laughs> Ja nie...
<laughs> Nie będę też pokazał tego mikrofonu, bo to jest...
<laughs> No nie, dobra, ale dobra, dobra, to jak tutaj u nas technicznie wygląda, to widać i słychać, ale y, tak, było pytanie, nie było odpowiedzi, słucham cię.
Jak kwarantanna.
Jak kwarantanna?
Gram sobie.
Co, pochwal się, bo to nie każdy wie, ja wiem, co ty grasz, ale oni nie wiedzą.
Yy... Ja gram w C S A. Nie, nie wiem, jak, czy wiesz, jak wygląda.
No wiem, no bez przesady.
No, no to...
Aż taki ciemny nie jestem.
To co, zawróciłem sobie, bo wcześniej graliśmy sporo w technikum. Wydałem tam trzysta dolarów na skiny, myśląc, że będę bogaty. Jak widzisz, nie jestem.
<laughs> Nie no. <laughs> Siedzimy tutaj, no.
<laughs> czyli, czyli nie udało się. A ty? Co robisz?
A ja? No tak samo bez pracy, no nie gadaj, że odbie...
O!
jeszcze odbierzesz.
A to budzik. Co ty myślałeś, że ktoś nie do mnie dzwonił?
Budzik. No tak, tutaj teraz.
No.
No u mnie to podobnie, tylko że ja nie gram, tylko filmy oglądam, tak?
Co obejrzałeś?
Nuda, no, nuda, nie ma co oglądać.
Co obejrzałeś?
Os ostatnio Shazama w ogóle. Shazam, ten, ten chłopczyk, co się zamienia w superbohatera, polecam.
Shazam, co to jest?
Śmieszne, fajne, takie lightowe dla każdego w sumie.
A, okej, okej.
Trochę tam się nawalają, trochę.
Okej. A jakiś serial nowy?
Serial.
No.
Yy, dopiero ruszyłem dom z papieru przez tą kwarantannę.
Dom z papieru zaczynałem, skończyłem na końcówce pierwszego sezonu, nie wiem, jakoś tak.
No.
Wszyscy mówią, że fajne.
Mi się podoba, ale jak tak, jak późno zaczynasz, każdy to owiał w takie, że to jest zajebiste, że nie wiadomo co.
Hashtag jebać Arturito. Ten Arturito to jest...
<laughs> Tak, tak.
<laughs> To jest dobry, nie wiem, właśnie on się pojawił na początku.
Dobra. No i przerwał. No ale okej.
Pojawił się na początku i już nie mogę na niego patrzeć. A potem czytałem, że w, przysz- w następnych sezonach jeszcze bardziej wkurwił.
Tak, aż tak? <laughs>
<laughs> Także na pewno nie wrócę do tego.
Okej, ale wracając po prostu, wiesz, jak każdy ci gada, że jest zajebiste, zajebiste, długo nie oglądasz, w końcu masz już tak nabuzowane to wszystko, że musi być fajne.
No.
Okazuje się, że jednak rzeczywistość bywa inna.
No ja ogólnie co, też jakoś dużo seriali nie oglądam na Netflixie, ale na pewno The Dark. Oglądałeś The Dark?
The Dark? Jezu, nic nie oglądam. Nie.
Niemiecki taki serial.
Ja to...
Mega, zrył mi czerep, że po odcinku nie wiedziałem, jak się nazywam.
A to jest ten tym gościem, co tam porywa kogoś, zabija? Coś takiego? To...
Ktoś tam kogoś porywa.
<laughs> Dobra.
Ale dwa sezony i ogólnie co, podróż w czasie.
No.
Taki temat jest.
Jak wyglądam tutaj?
Poszło.
Pokaż mi. Jak jestem.
Zobacz, czy ostrość jest w ogóle na nas. Jest chyba, jest.
Im bardziej się przysuwam, tym bardziej jakąś czarną kropkę widzę. Nie wiem, o co tu chodzi.
E, dobra, to co? Koniec chyba pierwszego odcinka. Poduszkowata... Y...
O Jezu, dobra.
<laughs>
Ja zacząłem, to ja skończę. Dziękujemy za, za kliknięcia, lajkujcie, subskrybujcie, to standardowo. Pamiętajcie, że... Co ty robisz? Pamiętajcie, że w opisie się pomaga, to jest najważniejsze. Do kogo to dotrze, do tego to dotrze.
Jeżeli kliknęliście w ten film już, to już jest wielkie osiągnięcie dla nas.
No i co? Tak, także no z góry dzięki.
Nawet, nawet pięćset wyświetleń to już jest taki sukces.
Nawet.
I już od razu nagrywamy kolejny odcinek, także napiszcie w komentarzu, jak macie, jak, jeżeli jeszcze w ogóle dotrwali do, te, do tego momentu.
No, <laughs> no, to, no właśnie, a i możecie pisać co chcecie, tam my to się nie przejmujemy, hejtujcie i, i tam co, no, bez przekleństw, bez brzydkich słów.
<laughs> Tak. Ale bez, bez yy, i bez jebania matek.
Bez jebania matek, tak.
Starego możecie.
Nie je...
<laughs>
<laughs> Ale matek nie jebiemy, tak? No dobra.
No i, i co?
No.
Dzięki wielkie. Bajo.
<laughs> Elo, ziomeczki.
No, elo. Kurwa.
Dobra. Ej, teraz ja mam pomysł, żebyśmy... Na... Zobaczmy to. Opowiedz.